Co ludzie dają za Huge Cupcake'a? Sprawdźmy i zostawcie łapkę. Dobra, jestem ciekaw, co ludzie tradują za mm, te pety oczywiście, za e, Huge Cupcake'a i sprawdźmy sobie pierwszą ofertę. Wow, nieźle, słuchajcie, naprawdę. Ja bym oczywiście to brał w ciemno. Dlaczego? Dlatego, że Huge Cupcake, słuchajcie, mm, zdobywacie z jajek, które, no, no wiecie, jest o wiele większa szansa, że wypadnie wam Huge Cupcake niż ten Huge Hacker, Hacked Cat, słuchajcie, więc dla mnie ta oferta jeszcze dodatkowo ekskluzywy i pięć baniek, słuchajcie, pięć miliardów, bardzo ładna oferta. Dajcie znać, czy się zgadzacie, czy nie. Link do całego tego filmu znajdziecie oczywiście w opisie i w komentarzu. Ja już lajeczka zostawiłem, u Owansfound i tak dalej. Lecimy, no ale ta oferta jest naprawdę mega dobra. Uważam, że jest spoko i naprawdę bym oczywiście ją brał. Nie bez powodu, słuchajcie. No okej, to co to jest? Tego nie znam, słuchajcie. Tego nie znam peta i nie jestem w stanie wam powiedzieć, nawet nie wiem, jak on się nazywa, żeby sprawdzić wycenę, ale czy się opłaca, to już czekam na twój komentarz, weź mi napisz, czy to się opłaca, bo nie wiem, co to za pet jest nawet. Eee, kurka, no. On chyba korzysta na telefonie w Robloxa gra. Tutaj Huge Gargulec. Eee, Okej, tu był Huge Gargulec. Czemu, czemu to tak skipło szybko? Eee, ta oferta też moim zdaniem jest spoko. Słuchajcie, wszystkie, no bo cupcake'a jest, nie jest tak trudno zdobyć, bo to macie gwarantowane i mm, macie te prezenty. Szansa jest na jeden do dwóch tysięcy, zero przecinek zero pół procent, więc to nie jest aż taka mała szansa, żeby wydropić. E, czy za to? Kurka, ja tego peta mam, więc ja bym się raczej nie wymieniał, nie tradował za, za raczej za tą ofertę. Bo patrzcie, on tu więcej daje tych petów, no ale okej, co on mi tu da? Zobaczymy. To? Ej, ta oferta jest mega. Ta oferta jest mega. Dwa huge pety takie za jednego cupcake'a. Moim zdaniem to jest dobra oferta, słuchajcie. Ja dalej jestem zdania, że ten cupcake jest, um, słuchajcie, łatwiej wydropić niż pozostałe pety, których już nie ma. Bo to będzie oczywiście, no ta oferta chyba mi się nie podoba. No nie wiem, czy ten piesek jest coś warty. sześć miliardów plus ten huge gargulec, czy jak on się... Dragon, dragon, a nie gargulec. Wydaje mi się, że nawet całkiem zacna ta oferta. No, no nie wiem, powiem szczerze, że nie mam pojęcia. Koniecznie wy mi dajcie znać, co myślicie. Cały ten odcinek możecie obejrzeć w, u, u źródła. Link macie w komentarzu i opisie. Bardzo serdecznie zapraszam i powiedzcie mi koniecznie, jak obejrzycie ten cały odcinek u tego pana, czy ta oferta jest dobra. Która była najlepsza? O, która była najlepsza?